No, witamy w sobotę rano. Nie patrzcie na bałagan, takie coś w międzyczasie powstało dla wdowców. Tutaj jeszcze przyjdą drzwiczki. Na daszku będzie pleksa. No i pewnie boki może zrobimy siatką przeciwwiatrową później. Daszek skośny. Raz, żeby spadała woda i jakby tam deszczyk, to nie będzie nam zacinać przez te drzwiczki do wdowców. Dwa, że jakby się okazało, że tym wejściem, które mają przez ten przedsionek, gołębie nie będą chciały wchodzić. Jest opcja bardzo szybko tutaj dorobić klapę, wejście, nie ma problemu, ogarniemy. <clears throat> Jeszcze wracając do poprzedniego tematu z tamtego tygodnia, wiadomo, w trakcie kuracji wszystkie gryty, minerały, nic takiego nie było podawane, dostawały gołębie tylko i wyłącznie to, co miały dostawać na kurację. W tym roku, <clears throat> jako że jakoś koncepcja marki ID no wydaje się być sensowna, wzięliśmy sobie na wytestowanie wiadereczko grytu. Też nie ukrywam, że przymierzam się być może częściowo do karm z tej firmy na przyszły sezon. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, gryt fajny, niewiele się go podaje. Cena myślę, że podobna do wszystkich innych grytów na rynku, natomiast no, wyjadalność jest, myślę, ekstra. No na pewno nie jest to 100%. Pewnie przy młodych tak będzie, zostają jakieś tam drobne muszelki. Także to jest to bardzo ważne, myślę, po okresie takim, gdzie gołębie nie dostają do karmy minerałów, uzupełnić to, wiadomo, <clears throat> na karmę Wispumin, Rodimin, ten gryt. Dostają też do wody minerały w płynie. Tydzień teraz podawaliśmy, można powiedzieć, w poniedziałek się skończyła kuracja, wtorek, środa, czwartek, piątek dostawały mytek na grzyba. W międzyczasie ze 3 razy jeszcze propolis szedł na karmę. <clears throat> W tym czasie, kiedy nie dostawały na grzyba, dostawały na karmę, znaczy kiedy nie szedł propolis, na karmę szedł Kombiwet z Centrum Zdrowia, szedł też co szło? Probiok z Primy, tam są probiotyki też, także w międzyczasie robienia kuracji na grzyba zasiedlaliśmy florę trochę. Tu mam dorobioną wodę z minerałami i z probiotykiem z Centrum Zdrowia, z ProVet Maxem. Gołębnik został wypsikany, tak jak mówiłem. <clears throat> Kał.
Pogoda jest sprzyjająca. No, wszystko ładnie marznie. Także widać to, że chyba źle nie jest. Jeszcze jest <clears throat> jeden produkt, który myślę, że z czystym sumieniem mogę polecić. Zaraz go pokażemy. <clears throat> To jest też środek, którego działanie myślę, że będzie można zobaczyć. Dogrywkę zrobimy jutro z rana. Dzisiaj sprzątnę gołębniki, bo jest mróz, ale sprzątanie nas nie mija. U wdowców i u wdów to nie jest żaden problem, bo z tych rusztów, spod tych rusztów w celach czy na regałach sprzątnąć to jest chwila. Nawet jak jest minus 15, aż tak bardzo się to nie przymarza, ponieważ nie jest to mocno rozjechane. A tym produktem, który chciałem pokazać, to jest o Humolot. Można to dostać u Zbycha bezpośrednio. Jest też chyba na stronie Pigebooka na sklepie. Worek 5-kilowy kosztował tam w granicach 90 zł. To jest ziemia. Ziemia to się daje na karmę. Czasami daje to, tu są grudki, ale one się rozpadają. Trzyma się to w otwartym worku, nie w jakimś nie wiadomo jak suchym pomieszczeniu. O, widać co na ręce zostaje. Ja to nieraz daję po prostu na karmę suchą, a czasami też właśnie jak podaję minerały typu Wispumin czy Rodimin, czy nawet zioła, tamten diarowet, mykowet, bo to idzie regularnie, teraz już <coughs> będzie szło i szło zawsze, prawie. <coughs> Czy miks warzywny, to podaję regularnie. To też, jaki to ma efekt, to zaraz Wam też postaram się pokazać. Gołębie są połączone, w sensie takim, że otworzyłem im tam przejście, żeby się mieszały. Część się dobrała w pary, starsze pary pewnie ze sobą, chociaż nie wszystkie, część się przeparzyła. Część się przeparzyła. Na razie są połączone. Nie wiem, czy zaczekam na jajka. O, a jaki jest efekt? Otóż, to jest dobry przykład.
Teraz głównie o gównie. Można bez problemu zaobserwować różnicę w odcieniu kału i te czarne kuleczki to są w większości z nocy, a wczoraj na ranne karmienie i wieczorne dostały trochę właśnie tej ziemi. <clears throat> Naprawdę, jeżeli coś z kałem jest minimalnie nie tak, jest rozluźniony, to w 90, chociaż nie wszystkie półki mają tak samo ściemniałe. Widać, któryś się najadł więcej, któryś mniej, natomiast no różnica jest widoczna. Jutro rano, jak nakręcimy, to 90% odchodów będzie praktycznie ciemnobrązowych czy wręcz czarnych. I to nie jest tylko tak, że ma to działanie zabarwiające kał. <clears throat> Generalnie funkcja takiej ziemi jest trochę podobna jak błot różnego rodzaju. Ja akurat stosowałem ten Naturvet Centrum Zdrowia. To jest jeszcze z miętą. Bardzo fajny środek jako kleiwo. Wiadomo, że nie ma co oczekiwać cudów po podaniu jednokrotnym, tylko przy dłuższym stosowaniu. Natomiast ta ziemia, taki worek starcza mi prawie na rok, więc jest to relatywnie tanie. Jest to skuteczne. Bo naprawdę to jak zaczynałem to podawać, to tak jak mi Zbychu mówił, dostały to pierwsze 3 dni z rzędu, a później dostają tam z raz, dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu, różnie, zależy jak to się przypomni, ale no myślę, że tu jest ta półka, która była luźniejsza. Przestaliśmy dawać śwaksy. Dostał co dostał i proszę zobaczcie, że ma to sens. Tak jak mówię, to nie ma tylko za zadanie zabarwić kał, to oczyszcza jelita. Można powiedzieć, że <clears throat> pomaga przy wydalaniu toksyn. Także myślę, że ma to fajny wpływ. Teraz jeszcze mam pytanie dla znawców. Co z tym gołębiem jest nie tak? Z tą samiczką? Wagę ma normalną. Próbujemy ją złapać. Wagę ma normalną. Wypierzona jest. Nawet ma jakieś konkursy. Natomiast to jest jedyny gołąb, który ma, nie wiem, czy to będzie widać, jak spojrzycie, o, przybrudzone piórka przy odbycie. Nie dawało mi to spokoju w tamtym roku, ja już wiem, co jej jest. Jeszcze środka nie obczaiłem, bo nie był dostępny Walbazen. Tabletki nie bardzo zdają egzamin, albo po prostu się te pióra nie doczyściły, bo już jedną tabletkę dostała z Rimshielda na odrobaczenie. No, ma towarzysza w swoim brzuszku. <clears throat> Mam nadzieję, że jak się uda definitywnie z nim wygrać, to będzie można go pokazać, ile tego tam w niej siedzi. Także to taka ciekawostka trochę. Nie wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi, ale część na pewno. No, tu są dziewczyny z rozpłodu. No i tu jest to samo. Jak jest mróz, to jest dla mnie idealna pora. Można powiedzieć, że jak tak jest, to myślę, że nie jest źle. Babcia szósty rok, jej się nic tu nie działo, a młodsze gołębie wyleciały. Znaczy jeden wyleciał, samica ta, która mówiłem, że nie wiem, czy jeszcze nie wyleci, matka tego pierwszego lotnika z Supercupa oficjalnie, żeby nikt nigdy nie powiedział, że go naciągnąłem. Została przeniesiona na kwarantannę na mróz pod gołe niebo. No i nie wytrzymała tam 3 dni tych minus 15, czyli coś jej też było, więc już jej nie mamy. Także są dwa młode z tej pary, rodzeństwo do tej samiczki, co była na kapie, i do tego lotnika z tamtego roku. Także one powędrują do gołębnika rozpłodowego. Jest ich ojciec, jest część rodziny. <clears throat> Zobaczymy, co z tego będzie. Jutro jeszcze tylko pokażę rano na biegu, jak wygląda po sprzątaniu ten kał i po podawaniu tej karmy z tą ziemią. I może już będzie wojlerka zamontowana, także na razie tyle. O, tak się prezentuje po zamontowaniu i osiadkowaniu. Jeszcze zaraz dorobię tutaj drzwiczki i założę tutaj ten poliwęglan. Zostanie mi przerobić otwieranie tych drzwi na drugą stronę. Ten wlot tutaj zdemontuję na pewno i prawdopodobnie na takiej wielkości tutaj też im dorobię podobną wojlerę połączoną z wlotem, tak żeby je tutaj też można było wykąpać.
No i co? I zostanie sprzątanie w gołębnikach i jutro zobaczycie efekt podawania ziemi. 8 rano. Tutaj jeszcze dorobiłem wczoraj na biegu takie coś na trochę dłużej niż na chwilę, w sensie, że to jest już na stałe, będzie zdejmowalne, tylko w razie potrzeby zakładane, więc już jest plus. A teraz jeszcze to, co wczoraj mówiłem. No idźcie, gołąbeczki, idźcie. O, tak wygląda. Chciałoby się, żeby taki kolor <clears throat> tego urobku. Jedne bardziej brązowe, drugie mniej. Znaczy jedne bardziej brązowe, jedne bardziej ciemne, natomiast większość jest właśnie z tym ciemnym zabarwieniem. Wszystko zależy od tego, jak się gołąb najadł. Tak to wygląda. Samców też szybciutko pokażemy. Od razu wojlerka. Tam tylko jeszcze przyjdzie na wojlerę <clears throat> jednolity poliwęglan na ten daszek, bo już brakło, więc został urzeźbiony taki kawałek. Drzwiczki dorobione, wanienka kąpielowa będzie wstawiana i powinno być git. Tak mi się wydaje. Też już niech sobie korzystają. Ja dzisiaj pewnie je wieczorem z powrotem rozdzielę. Nauczę raz jeden dzień wychodzić te samce, raz samice. Już nie będę światła palił. Naprawdę wszędzie jest identyko. Także myślę, że no jestem dobrej myśli. Nie wiem, czy będziemy coś przed świętami nagrywać, także z tego miejsca od razu zdrowych, wesołych i pogodnych świąt. Ale myślę, że jeszcze może coś nagramy, także pozdrawiamy serdecznie.